Jak sądzisz, czy łatwo jest naprawić relacje? Jeżeli masz w tej chwili jakieś trudności właśnie ze swoim partnerem, w swoim małżeństwie, co powoduje, że nie udaje wam się właśnie dogadać ze sobą, nie udaje wam się mieć dobrej komunikacji, zrozumienia wobec siebie nawzajem? Takim jednym z głównych powodów tego, że nie udaje wam się naprawić relacji, jest to, że po prostu nie próbujecie tego robić. Gdybyście próbowali w jakikolwiek sposób, to na pewno byście usiedli ze sobą, poświęcili sobie ten czas, choćby nawet pięć minut, po to, żeby przeprowadzić ze sobą rozmowę. Najczęściej niestety jedna ze stron w takiej relacji unika rozmowy z jakiegoś powodu. Takim powodem może być unikanie partnera ze względu na to, że partner potrafi bardzo ranić podczas takiej komunikacji. Drugim takim głównym powodem może być to, że ta osoba nie umie rozmawiać na trudne tematy, ponieważ obawia się, że nie będzie potrafiła znaleźć słów, nie będzie potrafiła wejść w ten problem w żaden sposób i łatwiej jest wycofać się niż skonfrontować się z partnerem.